Okręgu. Mogłem tu narysować ten fragment okręgu, mogłem? Czy mogłem? Czy pewnie mogłem. Spróbujmy, czy mi się uda narysować. Dlaczego nie? O. No dobrze, teraz już się polepszyło. Więc on, ten nasz akrobata porusza się po okręgu, nie ruchem jednostajnym, ale po okręgu, to w tym momencie musi działać siła zakrzywiająca tor, czy siła dośrodkowa, i wzór na tą siłę jest M V kwadrat przez R. Czyli nie tylko w ruchu jednostajnym po okręgu siła dośrodkowa jest równa M V kwadrat przez R, w ruchu niejednostajnym też, tylko wtedy y, oprócz tej siły może być jeszcze inna siła. Ale ta, że, że to M V kwadrat przez R to jest wartość siły decydującej o, tylko o zakrzywianiu toru, a nie o zmianie wartości prędkości. No i właśnie, skoro porusza się po okręgu, to musi działać na to ciało siła wypadkowa, siła dośrodkowa skierowana do środka okręgu, a, które, a co jest siła, a skąd się bierze ta siła nasza dośrodkowa? Z rzeczywiście działających sił, czy z ciężaru i jeszcze z czym się kontaktuje nasz, nasz akrobata? Z tą liną, czy ta lina działa na niego. On działa na linę i lina działa na niego. I to częstym błędem w analizie przez uczniów jest wyobrażanie sobie, że te dwie siły się równoważą. No ktoś powie, że w tym kierunku ciało się nie porusza, więc te siły się równoważą. Tak jak mówiliśmy, na, jak ciało było na płaskim podłożu. No tak, ale, ale yy, znaczy to ciało się nie porusza w tym kierunku, ale nie, nie porusza się ruchem jednostajnym prostoliniowym. Czyli jest zakrzywiany jest tor, czyli a żeby tor był zakrzywiany, to, to musi być, si, musi działać siła skierowana do środka okręgu. W takim razie z tych dwóch sił, te dwie siły nie mogą się równoważyć, ponieważ nie byłoby siły zakrzywiającej tor ruchu. Więc siła N, to jest siła, jaką ta, ta lina działa na, na naszego akrobatę, musi mieć większą wartość niż ciężar ciała. Inaczej nie byłby zakrzywiany tor w tym kierunku. A gdyby te siły były, równoważyły się, to ten akrobata musiałby się poruszać ruchem jednostajnym, prostoliniowym, a tak się wcale nie porusza. Czyli w takim razie ta siła dośrodkowa, jej wartość będzie równa róż, różnicy wartości siły N i różnicy wartości y, ciężaru. No to teraz y, zacznijmy. Y, no to trochę do, do zapisania. Akrobata porusza się po okręgu, więc musi na niego działać siła dośrodkowa. I tak jak mówiłem, to jest wzór na tą siłę M V kwadrat przez R. To wcale nie musi być ruch jednostajny, żeby ta siła działała. W danej chwili, jeżeli w danej chwili, jeżeli ciało porusza się po okręgu, ma taką prędkość, taką masę i promień tego jest taki, to w danej chwili działa na niego taka siła skierowana do środka okręgu.
Gdy akrobata jest w położeniu równowagi, to siła dośrodkowa jest siłą wypadkową, bo, bo jak teraz jest w tym miejscu, to tylko te dwie siły działają i jakby suma tych sił da, da siłę rzeczywiście skierowaną do środka okręgu, czyli akurat w tym przypadku, gdy jest w położeniu równowagi nasza akrobata, to suma tych dwóch sił daje nam siłę wypadkową. To jest, to jest siła wypadkowa. Więc siła ta dośrodkowa w tym przypadku jest równa sile wypadkowej, a siła wypadkowa to jest suma wektorowa wszystkich sił działających na ciało, więc jak dodajemy dwa wektory przeciwnie skierowane, to musimy odjąć, to, to siła, którą, mo, którą można zastąpić te dwie siły, jest skierowana w, w kierunku tej o większej wartości i równa co do wartości różnicy wartości tych dwóch sił. Więc to jest od N odejmujemy Q, Q to jest M G, teraz tylko technika, Q to jest M G, wstawiamy zamiast Q właśnie tu M G, w miejsce siły dośrodkowej wstawiamy wzór M V kwadrat przez R, więc to na lewą stronę przeniosłem, a teraz F D na prawą i wstawiałem wzór na siłę dośrodkową. Już mamy równanie z jedną niewiadomą, N szukamy. Jeszcze powiem, co to jest ta siła N dokładnie, bo czy my rzeczywiście to N szukamy. Więc przenosimy M G na drugą stronę, no można to jeszcze M wyłączyć przed nawias. No ja nawet obliczyłem już to, to wstawiłem wartości liczbowe, Przy, tu przyjąłem akurat dla uproszczenia G jako dziesięć metrów na sekundę do kwadratu. Jak to policzycie, to sześć do kwadratu będzie trzydzieści sześć na pięć, dodamy do dziesiątki, bo siedemdziesiąt pięć wyjdzie tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt newtonów. No bo kilogram razy metr na sekundę do kwadratu to jest newton. No tak, ale co my obliczyliśmy? My obliczyliśmy siłę N, jej wartość, znaczy siłę, jaką ta linka działa na naszego akrobatę. A nam każą obliczyć, jaką siłą rozciągane są te linki. No ale tak, siła, jaką zgodnie z trzecią zasadą dynamiki, siła, jaką linka działa na, na akrobatę, jest równa sile, jaką akrobata działa na linkę. Czyli my tak naprawdę obliczyliśmy również wartość siły, tej N, siły, która, którą akrobata działa na linkę. No a jeżeli mamy dwie linki zamiast jednej, no to na jedną linkę działa połowę tej siły. Czy ta siła, jaka działa na jedną linkę, to będzie połowa tej siły, którą obliczyliśmy, czy N przez dwa, no to będzie, jak podzielimy to tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt przez dwa, to będzie, mam nadzieję, że się nie pomyliłem, jeszcze, yy, chociaż w moim wieku coraz trudniej jest liczyć, to jest sześćset czterdzieści pięć newtonów. No i tyle, jeżeli chodzi o te dwa zadania, znaczy są pouczające, w każdym z nich coś tam było takiego, że nie tyle chodzi o samą matematykę trudną, tylko o wymyślenie te, tego warunku, jaki musi być spełniony, żeby jakieś równania łączącego jakieś wielkości, tak? Że to na tym polegała trudność. No to już pewnych błędów w takich zadaniach nie popełnimy. Także dziękuję za uwagę, do zobaczenia, do usłyszenia. Jeszcze to pokażę szybciutko to. O.